A więc krasnorosty są to małe pędzelkowate glony. Lubią duży ruch wody, wysokie P H. Najczęściej przyczyną powstawania tego glonu to brudna woda, czyli tak zwany D O C, węgiel organiczny i nadmiar fosforanów. W walce z glonami najważniejsze jest zadbanie o zdrową kondycję roślin. Zdrowe rośliny same bronią się przed glonem, wytwarzając substancje obronne. Nazywa się to aleopatią. Glony biorą się z niedoborów, a nie z nadmiarów substancji odżywczych oraz niewłaściwych ich promo-, ich proporcji. Chodzi o to, aby zagłodzić glon, przez co sam odejdzie. Glonom główną przyczyną jest nadmiar fosforanów. Powstają w wyniku przemiany materii, czyli kup rybek, gnijących resztek roślin i tak dalej. W wodzie odbywa się ciągły wyścig o fosfor między glonami a roślinami, więc poziom fosforanów nie powinien przekraczać zero przecinek pięć miligrama na litr. Stosunek azotu do fosforu to dziesięć do jednego. Nadmiar fosforanów usunąć możemy przez podmianę wody oraz odmulenie i usunięcie odpadków. Kolejnym powodem jest tak zwana brudna woda, czyli w skrócie D O C, czyli węgiel organiczny. Powstaje w wyniku rozpadu gnijących resztek roślin i tak dalej. Dostarczamy go do słupa wody przez grzebanie w dnie, odmulanie oraz brudny, brudny zapchany filtr. Zdrowe rośliny dostarczają tlen do korzeni, co ułatwia pracę bakteriom w wytwarzaniu substancji odżywczych dla roślin. Słabe rośliny, które się nie bronią, również wytwarzają węgiel organiczny, przez co są atakowane przez glony, a więc usuwamy zarażone liście. Pomocną w walce z tym glonem są na przykład molinezje i kosiarki, ale równa się to z brakiem mchu, na którym mi zależy. Pomocną w walce z glonem jest również dozowanie dwutlenku węgla. Jego stężenie nie powinno jednak przekroczyć trzydziestu miligramów na litr, co zabije ryby. Chodzi głównie o zmniejszenie P H do sześć przecinek dziewięć. Kolejnym pomocnym specyfikiem jest karbo, węgiel w płynie. Można go przedawkować trzykrotnie lub spryskać strzykawką bezpośrednio na glon. Pomocne są również związki humusowe, czyli na przykład szyszki olchy czarnej, osiem do trzynastu sztuk na sto litrów wody, lignit, Wywar z herbatki zwykłej lub zielonej, co też zastosowałem. Jedna łyżka stołowa na dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Taki wywar ostudzony do akwarium. Można również zanurzyć w nim rośliny. Herbatka zawiera taninę, garbniki oraz humusy, czyli to, co glony nie lubią. Zastosowanie wszystkich wymienionych wyżej sposobów jednocześnie, jednocześnie pozwoli nam wygląd-, po-, pozwoli nam wygrać z tym glonem. Ważne jest również zadbanie o dobrą cyrkulację wody i usunięcie stref beztlenowych. Tak więc moje akwarium jest już po przycince i zaczynam walkę z tym glonem. Jest to dzień pierwszy. Wlałem herbatkę. Tutaj mała uwaga. Powstaje drobny kożuch, przez co już były ofiary. Jedna krewetka przez złapanie zaduchy w akwarium. No i dzień czwarty mojej kuracji z herbatki oraz podmian wody, oczywiście częściowych. Glon zrobił się soczyście czerwony, co naprawdę wzbudziło moje zdziwienie i zaczął również znikać w oczach. Jakość filmu po obróbce strasznie spada. Niedługo wrzucę kolejne filmy. Glon, jak już mówię, zaczyna znikać, czyli tutaj najbardziej widać to tutaj z tej strony. Fajny efekt, na pewno na żywo robi ogromne wrażenie. Z tyłu ścianka też robi się coraz bardziej czysta. Na razie.